Od razu chciałbym zaznaczyć, do czego też trochę wstyd się przyznać, że nigdy jakoś nie udało mi się skończyć pierwszej odsłony Half-Life'a. Pomimo setek godzin nabitych na modach do owej produkcji, przygody Freemana poznałem dopiero od części drugiej. Dlatego jeśli ktoś liczył na rzeczowe i solidne porównanie dwóch gier, to niestety będę go musiał lekko rozczarować. Jeżeli natomiast nie przeszkadza wam ocena osoby, która nie miała większej styczności z oryginałem, serdecznie zapraszam. Black Mesa we wczesnym dostępie widniała już od dłuższego czasu. Ba, sam kupiłem ją jeszcze w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku za dość śmieszne pieniądze i nie odpaliłem ani razu aż do dnia dzisiejszego. Dlaczego? Nie wiem. W sumie tak się złożyło, że w marcu, kilka dni po tym jak zabrałem się za tworzenie tego materiału, miała swoją oficjalną, pełnoprawną premierę, co stało się jednocześnie impulsem do jej odpalenia. No i szczerze jestem z sięgającego kilkanaście miesięcy wstecz zakupu dość zadowolony, ale może zacznę po kolei. Zabawę zaczynamy tak, jak miało to miejsce w oryginale, od przybycia protagonisty na codzienną, standardową zmianę w kompleksie o tytułowej nazwie Black Mesa, gdzie zespoły badawcze, składające się głównie z naukowców, w tym naszego bohatera, zajmują się cóż, no badaniami. Po krótkim rekonesansie ubieramy ikoniczne dla serii fikuśne wdzianko, udajemy się do odpowiedniej sali, gdzie czeka już na nas zespół znajomych nerdów. Klikamy parę przycisków zgodnie z poleceniami naszych towarzyszy. Dosuwamy wózek z podejrzanymi materiałami do morderczego promienia śmierci, jarzącego się na potęgę w środku szczelnie zamkniętej sali i patrzymy, jak miły i przytulny ośrodek zmienia się w piekło, opanowane przez przybyszów z innego wymiaru. W pakiecie mamy też zombiaki z krabami zamiast głów oraz nieprzyjaznych żołnierzy, którzy mają rozkaz wpierw strzelać, a później znowu strzelać, tak dla pewności. Pytań zwykli nie zadawać. Historię większość osób już zna, dlatego nie będę jej tutaj jakoś szczególnie przybliżał. Naszym głównym celem jest przeżycie, a to, że później wplątani zostajemy w sekretną misję zakładającą zabicie kontrolującego najeźdźców mutanta poprzez dozbrojenie się i wyruszenie w samobójczą misję do niezbadanego świata, to już zupełnie inna sprawa. Walczyć będziemy w głównej mierze sami, poza okazjonalnymi występami uwięzionych z nami strażników. Są oni na tyle pomocni, że czasem otworzą nam jakieś drzwi lub pożyczą nową zabawkę do postrzelania we wrogów, ale jeżeli chodzi o jakieś poważniejsze wsparcie ogniowe, to lepiej jest na nich nie polegać. Sztuczna inteligencja, poza kilkoma chwalebnymi wyjątkami w grze, raczej rozumem nie grzeszy, przez co sprawdzają się wyłącznie jako mięso armatnie, zdolne przyjąć za nas kilka kulek lub ukąszeń. <laughs> Do dyspozycji mamy dość srogi arsenał, poczynając od niewielkich pistoletów, karabinów maszynowych i kuszy z lunetą, sięgający aż po wyrzutnie rakiet oraz legendarny już łom. Moim osobistym faworytem była oczywiście strzelba, niezawodna w większości ciasnych pomieszczeń.
Później dochodzą jeszcze kosmiczne giwery strzelające bzyczącymi, naprowadzającymi się pociskami. Cholera wie, co to tak naprawdę jest. No i mamy też robaczki, którymi możemy rzucać we wrogów, a także futurystyczne lasery. Baza narzędzi zagłady będzie stale rosnąć w miarę pojawiania się przed nami coraz groźniejszych i mocniejszych przeciwników. Nie jest bowiem sztuką powalić bezwładnie machającego rękami zombiaka. Upolowanie specjalnie wyszkolonych i wysłanych na nas zabójców to już zupełnie inna para kaloszy. Już nie wspominam o wysadzaniu czołgów oraz pojazdów opancerzonych. Mapy składają się w większości na dość ciasno poprowadzone korytarze pełne porozrzucanego barachła i wybuchających beczek. Oczywiście nie jest to reguła, ale po spędzeniu w grze kilku godzin sami zdacie sobie sprawę, z czym to się je. Przyjdzie nam zwiedzić różne sfery, poczynając od obiektu badawczego, budynków znajdujących się na powierzchni, oczyszczalni, zbrojowni i tak dalej. Graficznie wszystko tu wypada dość poprawnie, ale nie bardzo jest się czym zachwycać. Ot kilka ceglanych murów, jakieś zasieki i zniszczone pojazdy. Moją szczególną niechęć zaskarbiły sobie wszędobylskie szyby wentylacyjne i rury zdolne pomieścić dorosłego człowieka, których jest zdecydowanie aż nadto. Brzmi to trochę głupio i nawet zdaję sobie sprawę, że kiedyś były inne czasy i może nie każdego tak bardzo one irytowały, bo poziomy zwyczajnie projektowało się nieco inaczej niż dzisiaj, ale nie mogłem się pozbyć tego uczucia. Sytuacja dużo lepiej ma się w przypadku, i tutaj przepraszam za lekki spoiler z początku, miejscówek znajdujących się w innym wymiarze, noszącym nazwę Zen. Szare i ponure budynki na środku pustkowia zamienione zostają przez górzysty, pokryty bujną roślinnością teren, zdominowany przez florę przewyższającą kilkakrotnie rozmiarem swoje ziemskie odpowiedniki. Podobnie jest ze zwierzakami. Śmigające sobie swobodnie w powietrzu gigantyczne płaszczki to tutaj norma. No ale nie można mieć do nich żadnych pretensji w momencie, kiedy połowa terenu wisi sobie w przestrzeni bez żadnego podparcia. Szczerze powiedziawszy, zrobiły one na mnie tak piorunujące wrażenie, iż żałowałem, że dostęp do tych obszarów odblokowujemy dopiero po kilku godzinach zabawy. Wizualny kontrast między wymiarami zadziałał na mnie zbawiennie i przez chwilę nawet miałem wrażenie, że gram w zupełnie inną grę. No aż do momentu, gdy nie natrafiłem na znajome elementy platformowe. Sam koniec gry to istna katorga pod tym względem, to znaczy przez kilka chwil jeszcze spoko. Szczególnie, że do dyspozycji dostajemy pseudo long jump jetpack, który daje nam szansę pokonywać znacznie większe odległości niż przedtem. Później element ten eksploatowany jest na taką skalę, że zwyczajnie miałem sobie ochotę zrobić przerwę. Ja pysznojerbka, ja najlepszą. <laughs> Fenomenalnie natomiast wypada ścieżka dźwiękowa. Muzyka przegrywa dość sporadycznie, ale jak zacznie, to panie. Dawno mi się tak dobrze nie strzelało do bandziorów. Sekwencje ucieczkowe to już w ogóle sama frajda, szczególnie kiedy goni nas kilkumetrowy bydlak z miotaczem ognia. W dodatku niezniszczalny.
Dialogi zostały nagrane zupełnie od nowa i to w lepszej jakości. Trochę jednak boli, że poskąpili na aktorów głosowych. Szczególnie śmiesznie wypadają momenty, kiedy rozmawiające ze sobą postaci używają tego samego głosu. No i fajnie, że twórcom chciało się zrobić ukłon w stronę pierwowzoru poprzez pozostawienie części z oryginalnych efektów. Ewentualnie była to kwestia lenistwa, ale tego, tego już się nie dowiemy. Przejście kampanii na normalnym poziomie trudności zajęło mi jakieś trzynaście godzin, przy czym nie zdarzyło mi się jakoś przesadnie często ginąć. Przynajmniej jeśli chodzi o walkę z przeciwnikami. dziewięćdziesiąt procent zgonów mojej postaci to raczej upadki w przepaść lub głupie wysadzanie się materiałami wybuchowymi. Nie bolą one tak mocno z uwagi na system szybkiego zapisu. Mocno zachęcam do manualnego save'owania, gdyż zdarzyło mi się, że zapis automatyczny zadziałał w momencie, gdy spadałem w przepaść. Rakietą, którą wystrzeliłem przeciwnika, sięgnęła celu, ale jednocześnie posłała mnie w czeluść. No ogółem nic, nic ciekawego. I niby mamy tu jeszcze jakieś proste zagadki logiczne, polegające najczęściej na przesuwaniu kilku obiektów lub rozwaleniu jakiegoś przedmiotu blokującego przejście, ale nie jest to nic, z czym średnio rozumna małpa, w domyśle ja, by sobie nie poradziła. Aha, dla chcących wydłużenia sobie zabawy mamy jeszcze działający tryb multiplayer. Ot taki dodatek raczej nie za specjalny, ale cieszący. Na pewno dużym plusem będzie w jego przypadku pełne wsparcie Steam Workshop oraz modyfikacji, ale czy rozwinie się dalej w dobie dominacji innych gier sieciowych takich jak Counter-Strike Go? Ciężko powiedzieć, ale raczej nie. Tytułowi daleko do bycia perfekcyjnym. Grafika, choć przyjemna, nie należy do najwyższej półki. No i mimo tego potrafi nadal gubić klatki. Gameplay momentami bywa strasznie nużący, czuć biedę w obsadzie, no i mógłbym napisać osobny elaborat o tym, jak mało światła daje zaimplementowana w grze latarka, przez co przegapiłem niejeden obiekt. No w tym także wrogów. Ale hej, w dobie wściekle oskryptowanych gier F P S, no dobrze jest czasem wrócić do tego, co królowało kiedyś. Nawet gdybyśmy mieli taką rzekę wspomnień przemierzać na łódce wyciosanej łyżką do butów. Tym bardziej, że cena takiej przyjemności w premierę na Steam to tylko siedemdziesiąt złociszy. Serdecznie polecam. Z tej strony Małpa, dzięki, na razie.